Ósma kolejka Betclic trzecia liga, grupa czwarta. Ze Skawiny wita Państwa Łukasz Sarlej i zaprasza na mecz Wiślanie Skawina Stal Kraśnik. Dzisiaj zespół trenera Roberta Chmury jest wystawiony na kolejny bardzo trudny egzamin, ponieważ spotyka się na wyjeździe z niezwykle solidną drużyną, jeszcze lepiej punktującą niż zespół Beniaminka. Więc punktują w tych trzech ostatnich meczach. Dwa zwycięstwa, jeden remis. Bardzo trudno wytypować wynik dzisiejszego spotkania. Stal w pierwszej akcji ofensywnej czeka Kalita na piłkę. Kalita, pierwsza sytuacja już w 30 sekundzie. Strzał, nie. Świetne przejęcie w środku. Król ma na lewej Kozioła. I teraz Kalita, uderzenie z daleka, drugi strzał Karola Kality. Teraz dłuższą piłkę starają się gospodarze uruchomić Radwanka, ten świetnie się obrócił, ma dużo miejsca. Radwanek prosto w Tadeusza Grabowskiego. Od Morawski, Kron. Z dośrodkowaniem Piotr Kron, teraz trzeba tylko dobiec do piłki, ten atak na piłkę, jeszcze wszystko tutaj legalnie się odbyło według sędziego, chociaż na swoją połowę zawodnicy Wiślan. Jeszcze raz zagranie od Kołodzieja, Kron trochę wyrzucił się, ale zdążył zagrać Grabowski. Ratuje tutaj piłkę. Wiślanie wychodzą z tego ping-ponga z korzyścią. Zagranie na lewą stronę. Kron, Gut i Wiśniowski wbiegają pole karne. Jakub Gut broni Grabowski. Czy to był strzał, czy to było podanie? Będziemy analizować później. Natomiast są ostrzeżenia z ławki Kraśnika, że może to być zagranie na krótko. Nie, Marszalik na długi słupek. Zgrywa Morawski, dobija Radwanek. Jak na treningu, jestem pewien, że tak to właśnie chcieli rozegrać i się udało. Wytrenowane i piłka w siatce. Radwanek strzelcem gola, ale aktorami też drugoplanowymi w tej sytuacji byli Marszalik i Morawski. Oglądamy na powtórce. Marszalik zupełnie niekryty. Nikodem Morawski z najbliższej odległości między dwoma obrońcami. Błażej Radwanek pakuje piłkę do siatki. Scenariusz i reżyseria Radosław Jacek, ale wykonanie piłkarze Wiślany Skawina. Duże brawa dla w 14. miejscu. Tutaj nikt w Skawinie absolutnie nie chce drżeć o wynik, tak jak to było w poprzednim sezonie. Cytacki do Radwanka. Czyżby jeszcze przed przerwą Radwanek z największą łatwością minął przeciwnika. Szansa teraz dla Wiśniowskiego. I są już na połowie, coraz głębiej wchodzą z piłką. Właściwie jeden zawodnik szarżuje tutaj z futbolówką, Rafał Król. Teraz zwolniła trochę ta akcja Stali. Wrócili już prawie wszyscy ze Skawiny. Marszalik, jeszcze jest oddanie strzał sprzed pola karnego. Te górne piłki dowodzić drużynom na tej bardzo odpowiedzialnej pozycji. Nie zwalnia Stale. Pawlas faulował teraz Cytackiego. Nie, gramy dalej. O, jestem zdziwiony. Zagrywa Pawlas do środka. Nie ma strzału na bramkę. Próbował Król, ale piłka minęła prawy słupek. Pozostałe drużyny grają jutro.
Wraz z tymi najciekawszymi spotkaniami. Chełmianki z Awią i Podlasia z KSZO. Szansa dla Stali na odrobienie. Koziej! Niewiele brakowało. Naprawdę tutaj centymetry, a może nawet mniej. Dobrze wreszcie rozegrali ten atak pozycyjny piłkarze Stali. Kalita, Król otworzył przestrzeń Koziejowi. Teraz właśnie z Banikiem. Strzelił tu gola po wejściu z ławki ze Świdniczanką. Świdnik dał zwycięstwo wtedy Wiślanom. Wyprzedził Wiśniowski Kołodzieja. Strzał celny, broni Grabowski. 7. Wiśniowski na prawą stronę. Dośrodkowanie Grzegorza Marszalika. No i ten najniższy w polu karnym chyba Jakub Gut uderzył piłkę głową. Pietroń z dośrodkowaniem. Król zgrywa i miał świetną szansę Kalita. No i to była najlepsza sytuacja Karola Kality w tym meczu, ale wystrzelił piłkę poza stadion. Karol Kalita przegrał pojedynek główkowy. Marszalik zgrał Król. No i tutaj dobrze wyreguluje tempo, a tutaj już jesteśmy w samej końcówce, już te minuty mistrzowskie. I całą tę drugą połowę oglądamy w ataku pozycyjnym Stali Kraśnik, ale konkrety no praktycznie żadne. Wszystko, co widzieliśmy, to ten strzał Kality, czerwona kartka w tym momencie. I musimy to zobaczyć na powtórce. Tutaj bardzo duże pretensje Pawlasa w kierunku sędziego. Oglądamy, skąd się ta czerwona kartka wzięła. Intencjonalne, agresywne zagranie Pawlasa. No i mniej więcej przewidywałem takie minimum, to było to 6 minut. I tyle dłużej pogramy. Natomiast to nie Stal atakuje, a Wiślanie w postaci Michała Banika na prawą nogę. Banik będzie szukał strzału obok słupka. Był tam rykoszet. Za dużo czasu jeszcze tutaj zostało do końca tego spotkania. 2-0 już Stal na pewno by nie odrobiła. Jest przedłużenie, będzie szansa, wybija Kron. Zgranie głową ciągle Stal prosto w ręce Patryka Pietruszewskiego. Teraz strzelał Król. I w tym momencie kończy się mecz w Skawinie. Niezwykle dramatyczna końcówka, szczególnie dla Stali Kraśnik. No oni tutaj wyglądają jak po bitwie. Grali w 10 końcówkę, a właściwie w 9 przy kontuzji Czapli. Ale wszystko to, co Wiślanie wypracowali sobie w pierwszej połowie i wszystko to, na co mocno pracowali w drugiej, przede wszystkim nie dając sobie strzelić gola, zaowocowało czwartym z rzędu zwycięstwem u siebie.